Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Minecrafta. Dzisiaj gram w Better Minecraft, a dokładniej no, nie wiem, czy to jest Better, Better Minecraft taki dokładny. Wiem tylko, że jest tutaj trzysta trzydzieści modów załadowanych. Więc lecę. Tutaj jest ziemia, nie? To jest tak, tu jest y, dużo nowych rzeczy. Gdy patrzyłem sobie na Creative, było siedem nowych zakładek z rzeczami. Znaczy, nie, że tych takich kwadracików, tylko siedem do góry. I to było pełne wszystko, więc jest tak dużo rzeczy. O, na przykład są też lagi tutaj. W niektórych momentach, ale to też da się wytrzymać. Tutaj jest sto sześćdziesiąt dziewięć różnych craftingów. Tu se chodzą... Tu chodzi sobie moja pierwsza zdobycz, która zaraz będzie zjedzona. Jeszcze kwiczy mi tu. Okej. Chcę upolować to gówno. Nie leci z tego jedzenie żadne? Co to jest? To są... To jest seashell. Niestety nie, nie ma chyba polskiej wersji. O, ale fajne. A z ciebie coś poleci? Wróć. O. Hop. O, poleciały pióra. Coś tu jeszcze jest nowego? Znaczy, tu pełno rzeczy jest nowych, nawet liście są nowe. Wszystko tu jest nowe, ale może coś fajnego tu leży. Dajcie coś fajnego. Tak jak to. To mi się na razie najbardziej podoba. O, tu coś jeszcze jest. O, okej, czyli to jest do dekoracji. O, kamień mam. Pibble. Pi, pibble. Pe, pibble. Pib, pebble. Pablo. Okej, co mogę stworzyć tutaj tak na sam początek? No może jakiś oak? Oak spróbuję wpisać. Oak... Nie ma oak sword, ale... Yy, wooden, o wooden. Czy jakieś drewniane nowe? U... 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 D... Wooden hammer jest. Potrze- potrzebuję smooth, smooth stone'a i jakikolwiek jakikolwiek y, drewno. Mogę jeszcze zrobić y, jakiś inny y, crafting z Twilight Forest. Potrzebuję tego Maze Map, Map for Focus. Okej, to teraz muszę znaleźć y, No. Jak to się nazywa? No ten smooth, smooth cobble. Czy co to tam było? Tu kolejny. Jakiś szczur tu leży. Rused seashell. O. A, tego nie mogę akurat. To słabiutkie. To mi się nie... A no w sumie to, to może dać mi jakiś... Jakiś może łopata z tego? Co to? O kurde! Widzicie tutaj? Tu, tu pokazuje się to, co postawiłem. Ale fajne. A, i to się zostawia się w tym craftingu, jak teraz widzę. Ale fajne. I teraz jak ja tu, to się przewróciło to. Okej. Okay. E, tu krabik jakiś chodzi. Dobra, tu widzę, że jest cobble. Wezmę sobie. Oj, trochę tak delikatne lagi są. Delikatne. Grzyby. Tu jeszcze może czegoś poszukam. Tu <gasps> jest chyba to samo. To jest dokładnie. Ej, homar. Niebieski homar. Wyleciało mi mięso z homara. Nie, homarzy... Homarzy ten. Homarzy ogon. Mm, tu mam muszelki. Um, ile to daje jedzenia? Okej, nie za dużo, ale jak na sam początek gry to git. No, okej. Tu może spotkam jeszcze jakąś, jakąś króweczkę albo świnkę. Coś takiego pożywnego. I co to jest? Tu jest jakiś duży piaskowy może? Jakiś ul? Ale co to jest? To jest drzewo. Tu coś. Tu jeszcze jest taki, no, taki wąwóz jakby. Mm, tu nic nie ma ciekawego, ale to drzewo mnie ciekawi bardzo. Co to jest za drewno? Jakiś, o, tu jest. To jest drewno trumpet log. To jest, czy to jest kolor taki bordowy jakby, dobra. Mm, jakby nie za bardzo. Potrzebuję tego na razie. Może kiedyś będzie mi jakoś bardzo potrzebne do czegoś. Tu jest minimapa po prawej do góry i widzę, że, że coś się zrespiło za mną. Jest tu słonik! Słoń, słoń bije? Nie, słoń ucieka. Ta, to będę bił słonia. Ma jeszcze jakieś tutaj? Coś tu się... O, Wieloryb. Oho. Wieloryb się zrespił. Nie, to nie, ja błagam, ja nie, nie lubię morskich zwierząt. Jakieś słońskie. Dawaj mi mięso. Słonia. Jeśli nie dać mięsa, to są bezużyteczne. Słonie są bezużyteczne. Nie bijemy słoni już. Ostatni raz, kiedy biję słonia. Ostatni raz. Tu pływa wieloryb ogromny, ale on ma fajne animacje. Dobra, trochę. Strasznie dużo rzeczy tu jest. Tu jest kurwa mucha. Mucha. Z, z muchy coś dropła, a ze słonia nie. Magut, to jest jedzenie. Jedzenie. Dobre nawet. Tu coś jeszcze jest. Tu coś jest. Pode mną? Latająca ryba. O, tu kolejny wieloryb. Oj, oj, oj. Dajcie jakąś krówkę. O, ile tu jest tych. Ho, ho, ho. Raków, homarów, nie wiem, ale jedzenia jest tutaj. Dobra, ale coś, jakaś czerwona kropka jest przed nami. Gdzieś jakby w tym miejscu. O. Coś zebrałem chyba. A, zebrałem muszelkę. I w, na minimapie, na minimapie też jest coś jeszcze przed nami. Tam dalej trochę jakieś... I po lewej to jest pewnie jakaś struktura może jest? Nie, to jest nietoperz. Chyba? Nie wiem. Bardzo jakby te, nie, nie, nie znam kilku, znaczy nie znam połowy z tych nowych zwierząt. Znaczy nie jak połowy, dziewięćdziesiąt procent z tych zwierząt nowych nie znam. Ale to jest chyba normalne zwierzę występujące w Minecrafcie. I tu... To jest kangur. Kangur chyba bije nogami. O kurde! Uciekaj! Yy, żartowałem. Wiesz co? Tu był żart. Goni mnie? Goni mnie! Zostaw mnie, błagam cię. Tu coś jeszcze jest. Kury! Kura! To jest kurczak. Tak, to jest kurczak. Jest mięso w końcu. Oj, lagi.
Dobra, jest. Jest kurczak. Ile mięsa? Trzy, trzy te. Trzy surowe kurczaki. <gasps> Pan Maria nie ma są te owce. Biegnę do owiec. Owieczki. Owieczki, chodźcie tu. Zapraszam do mojego żołądka. Czy <gasps> to wioska? Wioskę znalazłem. Ciekawe, co się zmieniło w wiosce. Może jakieś nowe profesje, cokolwiek. O, jest jedzenie. Jedzenie. Jakieś nowe jedzenie. Co to jest? To są normalne hejbale? Tak. Tylko takie pokolorowane. Znaczy inaczej wyglądają niż w normalnej wersji Minecrafta i tu mi się coś nie chce wczytać. A tu się coś pali. Wczytaj się, błagam cię. Oj. O, wczytało się. <gasps> O kurde. Ale fajne. Nowy kwiaciarz jakiś. Pokaż mi się. Fabian. Cześć, Fabian. Co mi mysz kwiatki? Grzyb i kwiaty w jednym miejscu? Co to jest jeszcze tu na dole? Doniczkę ma? Doniczkę ma. Oak flower. Dobra. Nie zamykać mi drzwi. <gasps> Shop pracz! Jak mi coś shop pracz będzie zabierał, to no nie polubimy się z shopem. Shopy, shopy, gdzie jesteś? Ale tu rzeczy jest. O Jezu, tak dużo, że tu laguje. Strasznie laguje. Strasznie. Taki lag, że ja nie mogę. O, jest! Udało się. Lag się na razie skończył. Jest shop. Ale fajnie, mogę cię oswoić tym? Prosi, masz. Masz to. Sadzonki mu dałem. A ty pazerny jesteś. A jak zabiję, to co dostanę? Co dostanę? Ciekawe z niego, co dostanę.
Janek, ja idę do...
O ty pazerna. Głupia. Wyspa. Lat- jakaś latająca duża wyspa. Znaczy duża to nie wiem, bo są tam na niej tylko dwa drzewa. Tu jeszcze coś jest. Ogłoszenia. Widzę, że tu wiadomości. O kurde, to jest bounty board. Mogę dostać flame za... O! Enilock? Okej. Rozumiem, że to są jakby zadania, które mogę zrobić, ale nie muszę. <gasps> Co to?